Od poniedziałku jedenastego maja w Wejherowie czynne są przedszkola publiczne. Funkcjonują jednak na specjalnych zasadach.
Dziecko będą przyprowadzali oczywiście rodzice do przedszkola, mogą wejść tylko do części wspólnej, nie mogą odprowadzać tak jak do tej pory dzieci do grup. Dzieci będą przechodziły badanie termometrem, temperatury przed wejściem do, do grupy. W, w grupie nie może być więcej niż maksymalnie dwanaście osób, w tym na każde dziecko musi przypadać minimum cztery metry kwadratowe. Tak jak wyliczyliśmy, to nasze grupy będą liczyły mniej więcej po dziesięć dzieci. No i do tego oczywiście nauczyciele, nauczyciele, którzy nie mogą się kontaktować z innymi pracownikami, przykładowo z paniami z kuchni. Będą tylko po, dowożone te posiłki, ale panie z kuchni nie będą wchodziły do, do grup. Nie będzie tak jak do tej pory normalnych zabawek, jakichś pluszaków. Dzieci nie mogą przynosić z domów żadnych zabawek. Te sale przedszkolne muszą być tak, tak dostosowane, abyśmy mogli je dezynfekować, aby wszystko przechodziło dezynfekcję, nawet te elementy, z którymi się bawią dzieci. Dzieci nie będą mogły wspólnie ćwiczyć. No, wiele nowych zasad, które będą obowiązywały, dlatego przedszkola będą służyły tylko do tego, aby opiekować się tymi dziećmi, których rodzice naprawdę muszą wrócić do pracy.
Dzisiaj jest bardzo ważny moment. Podpisujemy umowę na inwestycję ogromnie znaczącą dla miasta Wejherowa.